Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dzisiaj przedstawię uzysk z mojej instalacji fotowoltaicznej o mocy dziewięć przecinek siedemdziesiąt siedem kilowatopika w miesiącu kwietniu. W miesiącu kwietniu przewidywany uzysk energii wynosił tysiąc siedem kilowatogodzin, a uzyskano tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć kilowatogodzin. Prawie pięćset kilowatogodzin więcej, czyli o połowę więcej od planowanego. Był to naprawdę rekordowy miesiąc. A tak przedstawiał się miesiąc kwiecień w poszczególne dni. Najniższy osiąg z fotowoltaiki był dwudziestego dziewiątego kwietnia i wynosił tylko jedenaście przecinek osiem kilowatogodziny. Rekordowy osiąg tutaj sześćdziesiąt cztery przecinek dwa i tutaj szczyt sześćdziesiąt cztery przecinek zero siedem w połowie kwietnia, siedemnastego, osiemnastego kwietnia. Maksymalne osiągi. Pokażę teraz na przykładzie największego uzysku w miesiącu kwietniu, na przykładzie siedemnastego kwietnia uzysk sześćdziesiąt cztery przecinek zero dwa kilowatogodziny. W tym dniu falownik rozpoczął pracę o godzinie szóstej i dopiero w godzinie dziewiątej, dziesiątej zaczął maksymalnie, zaczęła maksymalnie wzrastać produkcja. Gdy osiągnął osiem kilowatów, wykres się wypłaszcza, ponieważ jest, ponieważ jest to maksymalna moc falownika. Po godzinie siedemnastej, osiemnastej zaczyna produkcja maleć i o po dwudziestej kończy produkcję.
A tak wygląda praca falownika w tym samym dniu, siedemnastego kwietnia. Szczyt mocy osiem kilowatów. Średni przewidywany uzysk w miesiącu kwietniu wynosił trzydzieści trzy przecinek pięćdziesiąt siedem kilowatogodziny na dobę. Wszystko powyżej to są większe uzyski. W miesiącu kwietniu tylko były cztery dni poniżej średniej, reszta wszystko powyżej. Łączny uzysk fotowoltaiki od początku roku przez miesiąc styczeń, luty, marzec, kwiecień wyniósł trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt kilowatogodzin. Dziękuję za uwagę i zapraszam za miesiąc.